Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie felieton o postaciach w horrorach, nie? No bo generalnie dawno, dawno temu, jakiś niecały rok temu, wrzuciłem na grupę Literatura Grozy i innych straszności takie pytanie. Na tej grupie udzielają się także autorzy horrorów, którzy dyskutują sobie z fanami i recenzentami o właśnie literaturze grozy, o tym, co się dzieje na rynku literatury, no i o wielu innych sprawach związanych z szeroko rozumianym horrorem pisanym, nie? No i tam wrzuciłem takie pytanie do autorów, dlaczego, szczególnie ono było skierowane do autorów literatury klasy B, klasy C, dlaczego decydują się na obsadzanie w rolach ofiar tych różnych potworów, duchów, demonów, krwiożerczych zwierząt, upiornych dzieci, no sympatycznych postaci, znaczy niesympatycznych postaci, nie? Większość postaci w tych horrorach, które są przez te wszystkie straszydła tam zabijane, jest maksymalnie niesympatyczna, często irytująca, często działająca po prostu, często to są postacie, które są po prostu przedstawicielami patologii społecznych, różnych innych tego typu. No i mnie to tak zainteresowało, nie? Odpowiedzi były różne. Odpowiedzi, między innymi udzielił się w tym moim pytaniu Tomasz Siwiec, któremu bardzo serdecznie dziękuję. No i wiele innych osób, nie? Nie będę wszystkich z imienia i nazwiska wymieniać, no bo to by było po prostu za dużo wymieniania, mi się wydaje. Niemniej ciekawe właśnie spostrzeżenie wrzucił właśnie Tomek. Mam tutaj sobie zapisane na swoim smartfoniku, no bo nie chciałem po prostu tego czytać wszystkiego bezpośrednio z komputera. No i tutaj sobie taką pomoc w postaci ściągi na smartfonie po prostu ten. No i generalnie odpowiedź była taka, że po prostu z takimi postaciami niesympatycznymi człowiek się mniej zżywa, nie? Że ogólnie sceny grozy, jeżeli bierze w nich udział sympatyczna postać, one są mocniejsze. Weźmy na przykład postacie z powieści Jacka Ketchuma, nie? Jacka Ketchuma, czy to dziewczynę z sąsiedztwa, czy to jedyne dziecko, czy to dziewczynę z sąsiedztwa, o, w tej kolejności.
No to jeżeli weźmiemy na przykład właśnie horror taki ekstremalny, no to tam postaci są na ogół bardzo takie sympatyczne, nie? Z tymi postaciami się człowiek mimo wszystko zżywa, utożsamia gdzieś tam. Jest ciekawy, co będzie dalej i trochę im współczuje. Jeszcze dodając do tego, że historie w tych powieściach są inspirowane wydarzeniami autentycznymi, no to tym bardziej jest to wszystko dla nas bardziej takie wstrząsające i mocne. Niemniej gdybyśmy osadzili w tych powieściach postacie właśnie patusów, no to byśmy już tym postaciom po prostu mniej współczuli. I tak samo wygląda to w powieściach Tomka Siwca, nie? Że tam ofiarami tych wszystkich beboków, no są po prostu patusy, nie? Bo patusów po prostu nikomu nie będzie szkodzić. Nieco inaczej to wygląda w powieściach Guya N. Smitha. Tam często te postacie nawet nie są takimi patusami, one po prostu mają taki bardzo złośliwy charakter, nie? Że... Przepraszam na moment. Tak, no bo weźmy na przykład właśnie tego Guya N. Smitha. Tam postacie są po prostu złośliwe, nie? Wobec siebie. To są często takie stare, złośliwe zgredziki, nie? Które na przykład jak żona mówi mężowi, masz nie iść do lasu, bo cię tam wilk zeżre, czy cokolwiek, no to ten mąż, ten stary zgred tam i tak pójdzie do tego lasu i jeszcze jak będzie opisywany, że on tam idzie w tym lesie, no to będą jego myśli, nie? A tej starej kurwie to pokażę, bo ona tam mi nie będzie mówić, co ja mam robić i w ogóle co ona sobie myśli, nie? Na takiej zasadzie trochę. Na takiej samej zasadzie są opisane myśli z kolei żony tego pacjenta, nie? No, że generalnie ona tam siedzi w domu, no i myśli, że chuj poszedł do lasu, nie? I to ona teraz mu przyprawi rogi z księdzem albo ze studenciakiem wynajmującym mieszkanie u sąsiadów, nie? Obok. No i one po prostu, te postacie mają takie po prostu podejście do życia, nie? No, na zasadzie takiej, żeby komuś po prostu dopierdolić i zrobić na coś, nie? Na takim tym. Takim postaciom oczywiście się z założenia nie kibicuje, nie? No bo to są postacie, które są irytujące, są po prostu takie antypatyczne maksymalnie. No i one po prostu nie robią na nas wrażenia. Też padały takie Opinię, że po prostu fajnie jest przedstawić jakiś problem społeczny, nie? Na przykład alkoholizm, właśnie występowanie dewiacji seksualnych w społeczeństwie, czy jakichś innych tego typu rzeczy. I to też jest jakiś przykład, nie? No na przykład w powieści Czarownice nie płoną Jenny Blackhurst. Tutaj mamy po prostu motyw takiego odrzucenia po prostu, też trochę motywu takiej przemocy szkolnej wobec dzieci i tak dalej, nie? No to tutaj też mamy taki motyw, że chociaż oczywiście Czarownice nie płoną, no to jest bardziej taki horror z elementami, znaczy thriller z elementami horroru, natomiast no tutaj też jest motyw tego, że no te nieszczęścia, które się przez tą dziewczynkę tam trafiają ludziom, no to zazwyczaj się trafiają tym, którzy są najmniej sympatyczni, najmniej lubiani, no i generalnie najbardziej nas denerwują, nie? Nawet mamy takie odczucie, że kibicujemy tej dziewczynce, żeby jej się tam udało wszystkich pozabijać w tej książce, nie? Ma to oczywiście służyć po prostu pewnemu przedstawieniu problemów, nie? No na tym też trochę tracą te sceny grozy, nie? No bo wtedy nie współczujemy tym zabijanym postaciom, no i to troszkę tak wychodzi, nie? No, dla przykładu w powieści Ocalona Roberta Cichowlasa było inaczej. Tam postacie wszystkie są mniej więcej sympatyczne. Ja generalnie nie przypominam sobie, żebym w tej książce nie lubił któregoś bohatera, nie? No i tamte sceny były mocniejsze, te grozy. Była charakterystyczna atmosfera. No i to było też fajne. Fajne było to rozwiązanie, nie? Po prostu my jako czytelnicy bardziej się zżywamy z postaciami, z którymi sympatyzujemy. Też wiele osób na przykład na tej grupie zwracało uwagę na to, że po prostu oni chcą pokazywać zwykłych ludzi, nie? Którzy mają swoje wady, mają swoje zalety. Oczywiście no, Patusa trudniej jest pokazać jako postać sympatyczną, nie? Z którą się człowiek zżyje, z założenia, nie? No bo kto z nas lubi patusów, nie? No, kto z nas, kto miał do czynienia, nie wiem, z jakimś tam obszczymurkiem, który tam wyłudza od ludzi pieniądze pod sklepem, no No, kto z nas poczuł do tego człowieka jakąś tam sympatię? No oczywiście, no tam jak ktoś ma dobre serce, tak jak ja, no to daję mu tam te 2 złote na piwo, nie? Niech sobie idzie, niech sobie kupi, no jego sprawa, nie? Niech sobie chłopi nażyje, nie? Ale kto z nas czuje do takich ludzi sympatię? No większość ludzi raczej się odwraca, raczej tam da mu na odczepnego, żeby się odwalił i tak. I tyle, nie? To samo na przykład jest właśnie w horrorach właśnie o upiornych dzieciach, o dzieciach z nadprzyrodzonymi mocami, na przykład Podpalaczka, nie? No tam generalnie ci naukowcy, którzy na tej dziewczynce tam robili doświadczenia, oni się wydawali straszniejsi od tej dziewczynki. Od tej dziewczynce to się nawet współczuło. Ja generalnie ogólnie mam takie większe współczucie do dzieci niż do ludzi dorosłych, jak wiecie. I generalnie uważam, że nawet dzieci powinny móc bezkarnie tam popełniać przestępstwa, byleby się dziecku nic nie stało, tam dorośli to tam co tam, nie? No generalnie wiadomo, no wtedy w sytuacji takiej, no to te sceny by były rzeczywiście mocne, jeżeli by dziewczynka w horrorze zabijała sympatyczne postacie, nie? No bo sam motyw, że dziecko kogoś zabija, jest straszny, nie? Samo to, że dziecko może się dopuścić strasznych rzeczy, jest gdzieś tam bardziej przerażające od tego, jakby to zrobiła dorosła osoba. I tutaj to też tak działa, nie? Że takie straszne rzeczy dokonane właśnie jeszcze na sympatycznych osobach byłyby właśnie bardzo wstrząsające dla większości czytelników. No, pamiętacie sceny na przykład z dziewczyny z sąsiedztwa, no to tam przecież te dzieci tej psychopatki, która tą dziewczynę tam więziła, no to one były nawet chyba gorsze od niej, nie? Się wydawało, że one się dopuszczają straszniejszego po prostu bestialstwa, nie? No jest to powieść taka z horroru właśnie ekstremalnego, ale nawet zwykłym to by nam dało solidnie po łbie, nie? Pamiętamy chociażby Rzeź niewiniątek, nie będę już jej specjalnie wyjmować, bo będzie za dużo układania na półce, ale tam właśnie też było tak, że te postacie, które tam ginęły, były raczej sympatyczne, nie? I tutaj mieliśmy po prostu taką właśnie mocną atmosferę tej grozy całej.
Natomiast wiadomo, no, w książkach gore klasy B, no to liczy się po prostu ten motyw taki rozrywkowy, nie? Że one mają przede wszystkim dawać nam rozrywkę. Te wszystkie sceny mordu, te wszystkie sceny wyuzdanego seksu, one mają nas przede wszystkim rozbawić. Trudniej by nas było rozbawić, gdyby właśnie krzywda się działa sympatycznym osobom, nie? Sympatycznych osób nam zwykle jest bardziej szkoda niż tych niesympatycznych. No, taka jest nasza ludzka natura. Że łatwiej się po prostu do tych sympatycznych postaci przywiązujemy. Dlatego wydaje mi się, że te postacie nawet te niesympatyczne, te wszystkie patusy, my je na swój sposób lubimy w tych horrorach, nie? Jeżeli postać jest odpowiednio przerysowana, to nas te wszystkie sceny z jej śmiercią i tak dalej bawią, nie? One są po prostu dla nas zabawne. Każdy pamięta na przykład patusów ze Skorków, z Domu Horroru, tego księdza na przykład Zoofila, który tam wyleciał z kościoła za obciąganie koniowi, nie? No to one gdzieś tam nas bawią, nie? Tą swoją patologią, nie? Tym swoim, pokazaną jeszcze w takiej w krzywym zwierciadle, nie? Czy to właśnie złośliwość postaci z książek Guya N. Smitha, nie? No, że ten złośliwy stary zgredzik taki, który lezie do lasu wbrew namowom żony, no to on gdzieś tam jest zabawny, nie? Że tam jeszcze tak złorzeczy tej żonie, że tam ją wyzywa w myślach od kurew, od najgorszych. To jest na swój sposób zabawne i to podnosi walor rozrywkowy według mnie tych książek. Dlatego jeżeli narzekacie na postacie w B-klasowych horrorach, to spójrzcie na nie przez pryzmat takiego krzywego zwierciadła. Tak jak patrzycie na przykład w komediach satyrycznych a la Świat według Kiepskich czy Świat według Bundych, nie? Że te postacie, owszem, one są patusami, one są niesympatyczne, ale one gdzieś tam w tym swoim braku sympatyczności, one są zabawne i jeszcze bardziej nas bawi to, że tym postaciom się po prostu później dostaje, nie za swoje. I dlatego uważam, że narzekanie na postacie w takich horrorach jest bez sensu, nie? Jest po prostu... Odbiera nam po prostu radość z czytania tych wszystkich historii o tych patusach pożeranych przez dziki, skorki, mumie i tam inne potwory, nie?
To wszystko, co miałem do powiedzenia w tym felieciku. Jeśli się zgadzacie, dajcie znać w komentarzach, jeśli nie, to nie, no możecie też dać, nie, że się nie zgadzacie, nie? Oczywiście. Dawajcie łapki w górę, łapki w dół, jak chcecie. Jeśli wam się materiał podobał. No i co? No teraz będę czytać pewnie Metro, albo jeszcze czytam Gniewomira. No zobaczymy, jak to się wrzuci wszystko, jak zdążę przeczytać. Tak czy inaczej, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.